Niezbędnik Szuana, ale także Wandejczyka. Oto, jak pisze pewien XIX-wieczny autor, wsłuchany w źródła, Charette wypowiada akt skruchy. Komendant placu daje znak, żeby przyklęknął. Charette z dysgustem odmawia ruchem głowy i gestem prawej dłoni. I kładąc tę prawicę na sercu, wypowiada słowa. Żołnierze, celujcie dobrze! Bohatera ugodzić trzeba tu! Oficer daje znak, pluton daje ognia, ale tylko 7 kul trafia w cel. 6 w korpus, jedna w lewą dłoń. Reszta z kilkunastu leci w powietrze. Generał stoi jeszcze przez chwilę, tak jakby nie został wcale trafiony. Potem jego lewa noga ugina się, a następnie biodro. Łokieć wpiera się o ziemię, jakby chciał opóźnić upadek i ciało układa się w końcu wyciągnięte jakby dla odpoczynku. Na rozkaz generała Dutila grzmią bębny i gra muzyka wojskowa.
Mamy tylko jedno życie, jeden honor dany nam. Dobędziemy w jego świcie prawej szczęśliwości bram, prawej szczęśliwości bram.